Nasza planeta Ziemia to świat w wiecznym ruchu. Niezwykła ewolucja życia w ciągu ostatnich kilku miliardów lat jest tego niezbitym dowodem. Tsunami, trzęsienia ziemi i wybuchy wulkanów dewastowały i nadal dewastują części planety, powodując zmiany w świecie żywym i obliczu jej powierzchni. Doprowadziło to do wymazania kontynentów z mapy i zniknięcia gatunków takich jak wiele dinozaurów. Ale niszczenie gatunku nie jest celem samym w sobie, a raczej pierścieniem w bardzo specyficznym łańcuchu ewolucyjnym. Kataklizmy zdarzają się od zarania dziejów, a opowieści o nich przekazywane są z pokolenia na pokolenie od tysięcy lat. Ta koncepcja zniszczenia świata, często związana z religią w mitologii, zwykle wiąże się z bóstwem przychodzącym, by ukarać ludzi za nieprzestrzeganie ich zasad. Ale ze wszystkich legendarnych opowieści zapisanych od początku życia, historia Atlantydy jest najgłośniejsza. Już sama jej nazwa symbolizuje marzenie i tajemniczość, prawie tak jakby w zbiorowej świadomości ta zaginiona wyspa istniała od zawsze. Produktów i spowodowaliby ogromny wybuch. Drugie zdarzenie dotyczyłoby bardzo potężnego kryształu, który skupiał energię słoneczną i po raz kolejny spowodował wybuch. Atlantyda zaczęła wtedy ulegać stopniowemu pochłanianiu, które zakończyło się trzecim wybuchem atomowym około dziesięć tysięcy lat przed naszą erą. Niekontrolowane użycie tajemniczych kosmicznych energii miało podobno spowodować, że Ziemia się zatrzęsła. Atlantyda zatonęła na dno oceanu. Zanim będzie można potwierdzić dokładne przyczyny upadku Atlantydy, trzeba wziąć pod uwagę jej położenie, które nie jest jeszcze przesądzone. Nawet jeśli wysunięto już konkretne hipotezy. Dzięki postępom archeologii wiemy jednak, że w pewnych bardzo odległych okresach Ziemia przechodziła wielkie, naturalne kataklizmy powodujące zniszczenie całych państw i zmieniające jej wygląd. W dwudziestym wieku wysunięto teorię tektoniki płyt. Ten model naukowy wyjaśnia globalną dynamikę sztywnej otoczki powierzchni Ziemi. sześćset milionów lat temu superkontynent zwany Rodinią rozpadł się na bloki, które następnie przez kilka milionów lat przesuwały się, aż połączyły się, tworząc obecne kontynenty. Według naukowców w ciągu ostatnich czterech miliardów lat doszło do pięciu destrukcji wszystkich form życia. Ostatnie z tych zniszczeń nastąpiło sześćdziesiąt pięć milionów lat temu, prawdopodobnie w wyniku słynnego uderzenia asteroidy w prowincji Yucatan, które spowodowało zniknięcie wielu dinozaurów.
Trzęsienia ziemi to zespół drgań powierzchni Ziemi, które powstają w wyniku pękania skał na głębokości podobnie jak wulkany. Trzęsienia ziemi są zjawiskami związanymi z wewnętrzną aktywnością Ziemi. Te dwa zjawiska są w rzeczywistości powiązane. Co roku naszą planetę nawiedza pięćdziesiąt tysięcy trzęsień ziemi. Choć tylko jeden procent z nich stanowi realne zagrożenie, to konsekwencje, gdy dotrą do zamieszkałych terenów, są kolosalne. Region Cieśniny Gibraltarskiej jest narażony na dużą aktywność sejsmiczną. W tysiąc siedemset pięćdziesiątym piątym roku po wstrząsie sejsmicznym, który wstrząsnął Lizboną, mieszkańcy zobaczyli, jak ocean nagle ustępuje, by po czterdziestu minutach powrócić jako ogromna ściana wody, zmiatając wszystko na swojej drodze. Katastrofa ta spowodowała prawie sto tysięcy ofiar. To, co się stało tego dnia, jest echem relacji z Solona o zniszczeniu Atlantydy. W przeszłości zniszczenia spowodowane wybuchem wulkanu wiązały się w umysłach ludzi z tym, co nadprzyrodzone i niezwykłe. Erupcja wulkanu to sytuacja, w której z wulkanu uwalnia się lawa i gazy, często w sposób wybuchowy. Wulkany występują najczęściej tam, gdzie płyty tektoniczne stykają się lub oddalają się od siebie. Od końca osiemnastego wieku to zjawisko geologiczne spowodowało dwieście pięćdziesiąt tysięcy zgonów, z czego siedemdziesiąt procent miało miejsce podczas zaledwie czterech erupcji. Erupcja wulkanu, która pozostawiła największy ślad w umysłach ludzi, to Pompeje, starożytne włoskie miasto, które zostało całkowicie zniszczone przez wybuch Wezuwiusza w siedemdziesiątym dziewiątym roku naszej ery. To prawdziwy dowód na niszczycielską siłę natury. Od niepamiętnych czasów ludzie uważali niebo za domenę bogów, którzy manifestowali swoje nastroje poprzez zjawiska atmosferyczne. W ten sposób naturalne efekty niebieskie były postrzegane jako gniew bogów. Komety to gwiazdy z jasnym jądrem i gazowym szlakiem, interpretowane jako zapowiedź przyszłych kataklizmów. Dawni naukowcy nie dysponowali nowoczesnymi technikami astronomicznymi, które dziś pozwalają im określić masę komety, jej trajektorię czy morfologię. W ciągu ostatnich dwóch tysięcy dwustu lat ponad osiemset komet odwiedziło Układ Słoneczny, nie powodując żadnych szkód. Jednak w lipcu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku rozpadająca się kometa rozbiła się o Jowisza w ponad dwudziestu fragmentach, każda mierząca półtora kilometra średnicy i poruszająca się z prędkością trzech tysięcy kilometrów na godzinę. Konsekwencje ewentualnego kontaktu z Ziemią byłyby katastrofalne.
Naukowcy nie są przekonani, że upadek Atlantydy był związany z upadkiem ciał niebieskich. Jednak niektórzy Atlantydzi są przekonani, że w Ziemię uderzyła kometa, powodując odwrócenie biegunów, uniwersalny potop i zniszczenie Atlantydy. Meteoryty to fragmenty ciał niebieskich, które docierają do skorupy ziemskiej. Wciąż nieco częściej występują w środowisku naukowym. Rzeczywiście około pięć tysięcy lat temu duży meteoryt o średnicy dwustu metrów i poruszający się z prędkością około trzydziestu kilometrów na sekundę spadł na Ziemię, powodując trzęsienia ziemi i falę o wysokości kilkudziesięciu metrów, niszcząc wszystko na swojej drodze. Tony śmieci zostały wyniesione na wysokość setek metrów, uniemożliwiając przejście światła. Bez światła słonecznego temperatura spadła, a Ziemia stała się nieurodzajna. Takie wydarzenia teoretycznie mogą mieć miejsce w Atlantydzie, ale bez dowodów archeologicznych i geologicznych pozostaje to niemożliwe do potwierdzenia. W Timaeusie Platon ujawnia istotną informację o geograficznym położeniu Atlantydy. W owym czasie bowiem można było przekroczyć to morze. Miał on wyspę przed tym przejściem, które nazywacie, jak mówicie, kolumnami Heraklesa. Te słynne kolumny, znane inaczej pod swoją łacińską nazwą kolumny Herkulesa, symbolicznie przedstawiają dwie góry graniczące z cieśniną gibraltarską. To Diodorus z Sycylii, grecki historyk z pierwszego wieku przed naszą erą, dał początek legendzie, że Herkules użył swojej siły, aby wyciąć ścieżkę przez górę, zwaną niegdyś Atlasem. W ten sposób stworzył cieśninę gibraltarską i połączył Morze Śródziemne z Oceanem Atlantyckim. Położona w południowej Hiszpanii i północnym Maroku cieśnina gibraltarska jest jedynym przejściem morskim, które łączy Morze Śródziemne i Ocean Atlantycki. Jej szerokość waha się od czternastu kilometrów w Teryfie i Punta Quires do sześćdziesięciu kilometrów od przylądka Trafalgar do przylądka Spartel. Cieśnina osiąga głębokość tysiąca metrów. Istnienie cieśniny gibraltarskiej jest bezpośrednio związane z tektoniką płyt, która kształtowała krajobraz Ziemi od jej początków. Na powierzchni woda jest oceaniczna, która jest mniej słona, będzie lżejsza i będzie miała tendencję do spływania do Morza Śródziemnego. Natomiast woda morska, która jest gęstsza, wywoła na dnie prąd w przeciwnym kierunku. Ten podprąd był wykorzystywany podczas pierwszej wojny światowej przez niemieckich marynarzy podwodnych, aby umożliwić sobie przewożenie z wyłączonymi silnikami bez zauważenia przez brytyjskie władze stacjonujące w Gibraltarze.
Jacques Collin-Girard, francuski geolog i prehistoryk, wykładowca na Uniwersytecie Aix-Aix-Provence, przez długi czas pracował nad potwierdzeniem hipotezy, że Atlantyda rzeczywiście znajdowała się tam, gdzie mówił Platon, naprzeciwko kolumn Herkulesa. Rzeczywiście, prowadząc badania geologiczne w Maroku, bez związku z Atlantydą, odkrył u wylotu cieśniny wysokie dno, kulminujące na poziomie minus pięćdziesięciu pięciu metrów. Z nieco prowokacyjną miną wykrzyknął, ale to jest Atlantyda. Był to początek długiego procesu obejmującego różne dyscypliny, takie jak geologia, etnologia, psychologia i paleoklimatologia. W geologach nie pokrywają się. Nawet jeśli wyspa rzeczywiście była tam obecna, to byłaby mniejsza niż to, co podał Platon. Platon twierdził, że Atlantyda była znacznie większa od Libii i Azji razem wziętych. Tymczasem wyspa odkryta przez Jacques'a Collina Girarda mierzy czternaście kilometrów na pięć kilometrów. Natomiast w zakresie danych geograficznych zgadzają się elementy: lokalizacja, data zatonięcia i przyczyny katastrofy. Potwierdzone przez osady rdzenia rzeczywiście były duże trzęsienia ziemi dwanaście tysięcy lat temu. Athanasius Kircher, niemiecki ksiądz, jezuita i jeden z najważniejszych naukowców okresu baroku, jako jeden z pierwszych przedstawił to, co mogło być zatopionym miastem Atlantydy. Pisał o geologii i speleologii, próbował analizować zjawiska wulkaniczne i trzęsienia ziemi, analizuje zjawiska erozji, zanurzenia, emersji i jest przekonany, że Ziemia mieści podziemne jamy i wulkany. Z tych wszystkich danych zaproponował mapę Ziemi w czasach starożytnych, na której przedstawi Atlantydę. Jego mapa, która była zbyt przypadkowa i nie oparta na żadnych danych naukowych, przez kilkadziesiąt lat pozostawała na uboczu. Paul de Saint-Vincent, biolog i geograf, zainspirowany hipotezą Kirchera w tysiąc osiemset trzecim roku, zilustrował swoją teorię i sporządził nową mapę, na której Atlantyda znajdowałaby się w zachodniej Afryce. Według niego Azory, Madera i Wyspy Kanaryjskie byłyby pozostałością po mitycznej wyspie. Pod koniec dziewiętnastego wieku badania płycizn w pobliżu Azorów wykazały istnienie podwodnego pasma górskiego jako strefy pęknięć w skorupie ziemskiej, która może zawierać liczne wulkany.
Santorini to grecka wyspa położona na Morzu Egejskim, znana również jako Thera. Jest największą wyspą małego wulkanicznego archipelagu składającego się z czterech innych wysp, archipelagu Santorini. Położona około sto dziesięć kilometrów na północ od Krety, Santorini jest jedną z najbardziej spektakularnych wysp na świecie ze względu na swoje naturalne piękno. Jest jednym z głównych celów turystycznych Grecji. Jej pierwsza nazwa to podobno Kaliste, czyli najpiękniejsza. Później zmieniono jej nazwę na Thera na cześć doryckiego kolonizatora Terasa. Jego ekstremalna podatność na zagrożenie jest również w wiadomościach, ponieważ jest jednym z szesnastu dekadowych wulkanów wyznaczonych w ramach Międzynarodowej Dekady O N Z na rzecz ograniczenia klęsk żywiołowych. Wyspa położona jest na łuku wulkanicznym, który rozciąga się od zachodniej części Półwyspu Iberyjskiego do Kaukazu. Ten łuk ognia jest wynikiem zderzenia płyt tektonicznych, a dokładniej wysunięcia się płyty afrykańskiej pod płytę euroazjatycką. Geologia Santorini jest więc bardzo złożona. W ciągu ostatnich czterystu tysięcy lat archipelag Santorini przeszedł kilkanaście dużych erupcji, znacznie mniejsze. Wulkan objawia się od czasu do czasu, przypominając ludzkości, że jedynym panem tej wyspy jest natura. Ostatnia erupcja miała miejsce w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym szóstym roku, kiedy to trzęsienie ziemi zabiło około pięćdziesiąt osób i zniszczyło ponad dwa tysiące domów. Nie dorównuje to jednak kataklizmowi erupcji, który miała miejsce w latach tysiąc sześćset pięćdziesiąt do tysiąc pięćset przed naszą erą. Założone w dwutysięcznym roku przed naszą erą miasto Akrotiri było dobrze prosperującym miejscem z silnymi wpływami minojskimi. Został on zasypany pod grubą warstwą popiołu w tysiąc sześćset roku przed naszą erą. Podczas erupcji wulkanu od tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego siódmego roku wykopaliska odsłoniły pozostałości wysoce zaawansowanego kompleksu budynków, placów i dużych willi, często zbudowanych na kilku piętrach i ozdobionych niezwykłymi malowidłami ściennymi. Domy zostały podłączone do kanalizacji i zaopatrzone w ciepłą i zimną wodę. Przedmioty znalezione podczas wykopalisk świadczą o powiązaniach handlowych z takimi krajami jak Egipt, Libia i Syria. Najbardziej zaskakujące jest to, że w ruinach nie znaleziono żadnego ludzkiego ciała. Naukowcy zakładają, że przed kataklizmem doszło do niewielkiej erupcji, która postawiła mieszkańców w stan gotowości. W ten sposób ludność mogła się ewakuować przed drugą, niszczycielską erupcją, która nastąpiła dwa miesiące później.
Erupcja nastąpiła na małej wyspie w centrum wyspy, w pobliżu dzisiejszej Nea Kameni. Geolodzy szacują, że ta erupcja była jedną z najgwałtowniejszych w ciągu ostatnich pięciu tysięcy lat, pogrążając region w ciemnościach w promieniu sześciuset kilometrów na całe dwa dni. Atlantyda podobno pogrążyła się w ciemnościach na siedem dni. Wybuch Santorini wytworzył kolumnę ejektu o wysokości czterdziestu kilometrów. Gruz rozprzestrzenił się pośród Morza Egejskiego i Śródziemnego. Woda morska, która wdzierała się do krateru, zamieniła się w parę. Objętość ejektu szacowano na sześćdziesiąt pięć kilometrów sześciennych. Po erupcji nastąpiło ogromne tsunami. Po ustąpieniu wód daleko od brzegu, gigantyczna fala o wysokości ponad stu metrów przetoczyła się nad sąsiednimi wyspami z prędkością stu sześćdziesięciu kilometrów na godzinę. Największa z fal, które uderzyły w Kretę, zrównała z ziemią miasta Malia, Zakros i Fajstos, niszcząc większość cywilizacji minojskiej. Środek wyspy został zatopiony pod stygnącą lawą, co sprawiło, że ziemia stała się jałowa na dziesiątki lat. Trzęsienia ziemi dotknęły również Kretę. W wyniku tej katastrofy archipelag Santorini pozostał niezamieszkany przez pięćset lat. Przede wszystkim bogata stolica Akrotiri miała bardzo zaawansowaną kulturę oraz niezależny i świecki rząd. Mieszkańcy Santorini zdobyli dużą wiedzę poprzez handel. Architektura i urbanistyka były bardzo wyrafinowane, a woda była zarządzana w pomysłowy sposób. Na Santorini występuje ten sam typ białych, czarnych i czerwonych skał, co opisany na Atlantydzie. Ludność wydawała się zjednoczona i zorganizowana, gdyż w bardzo krótkim czasie udało się uratować ludzi i zwierzęta. Wspaniałe freski w domach wskazują na wysoki stopień cywilizacji, sugerując, że Akrotiri było ziemskim rajem swoich czasów. Geografia wyspy odpowiada wielu aspektom opisanym przez Platona. Koncentryczna struktura z kanałem prowadzącym do portu, kraina bogata w wodę, jak ówczesna Tira. Wreszcie cywilizacja minojska była u szczytu swojej potęgi i wpływów. Mimo tych wielu podobieństw, niektóre elementy nie zgadzają się z platońską opowieścią o Atlantydzie. Po pierwsze, Akrotiri nie znajduje się za kolumnami Herkulesa. Ponadto Santorini kształtem przypomina bardziej stożek wulkaniczny niż rozległą równinę, jak sugerują dialogi platońskie. Wreszcie największa niekonsekwencja leży w relacji do czasu, gdyż oba wydarzenia dzieli ponad osiem tysięcy lat. Większość naukowców zgadza się dziś, że zbieżności między obiema wyspami polegają na tym, że katastrofa na Santorini mogła silnie zasilić legendę o Atlantydzie.
Wróćmy do Edgara Cayce'a, słynnego, śpiącego proroka, który dzięki sesjom hipnozy i swojemu rzekomemu poprzedniemu życiu jako Atlantyk był w stanie podać bardzo dokładne szczegóły dotyczące Atlantydy. Oprócz dokładnej relacji o upadku Atlantydy, medium zapowiedziało, że pozostałości zaginionego kontynentu zostaną odnalezione w rejonie Bimini na Bahamach, na Oceanie Atlantyckim, około tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego ósmego i tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego dziewiątego roku. Cayce zmarł w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku i rzeczywiście ponad dwadzieścia lat później spełniła się jego archetypowa przepowiednia. Dokładnie w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym ósmym roku wśród piaszczystych ławic Bahamów odkryto możliwe zatopione konstrukcje i niewytłumaczalne wyniesienia dna morskiego. Czy to są pozostałości Atlantydy? Debata nie jest jednomyślna. Nawet jeśli odkrycia tych podwodnych pozostałości nasuwają myśl o starożytnym zatopionym mieście, żadne dowody nie potwierdzają śladów działalności człowieka. Teorię Cayce'a wspierała jednak legenda otaczająca Trójkąt Bermudzki. Rzeczywiście obszar ten, znany niestety z tajemniczych zaginięć, znalazłby wyjaśnienie w istnieniu w jego dnie morskim wyspy Atlantydy. Mówi się, że kryształy ognia Atlantów nadal promieniują z dna oceanu, powodując anomalie w instrumentach nawigacyjnych samolotów i statków w Trójkącie Bermudzkim. Dziś Atlantyda pozostaje nierozwiązaną enigmą. Nawet jeśli oficjalna nauka nie jest przekonana o jego istnieniu, wielu naukowców i badaczy pracuje nad zlokalizowaniem tego zatopionego kontynentu i zrozumieniem w końcu, czym była Atlantyda. Dzięki postępom współczesnej technologii, geologii, paleontologii i oceanografii, naukowcy są w stanie dokładnie zbadać dno morskie i pojawia się coraz więcej odpowiedzi, które urozmaicają historię zatopionego miasta. Czy jednak poza prostym faktem odróżnienia mitu od rzeczywistości, powołaniem Atlantydy nie byłaby popularyzacja moralizatorskich intencji Platona?